Cześć Wam, witam Was w moim warsztacie, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj wracamy do budowy biurka. Także dzisiaj będziemy przygotowywać już te klejoneczki, te formatki do klejenia, do sklejania. Ostatnio, w ostatniej części bodajże widzieliście, jak formatowałem tą klejonkę. Dzisiaj się wszystko okaże, jak jest wykonana, czy kąty będą się zgrywać, czy będzie dało się to skleić w cały korpus, bo korpus tego biurka jest dość wąski. Do środka mają wejść jeszcze dwie szuflady, także dzisiaj sobie również zrobimy skrzynię do tych szuflad i zamontujemy prowadnice. Prowadnice będą blumowskie i to na dodatek z tiponem. Tam niestety oczywiście wyjdzie malutka pomyłka, którą będę musiał później skorygować, ale do tego dojdziemy później. Także nie obyło się bez błędów, nie, spokojnie i oczywiście je Wam pokażę. Zobaczycie też różne narzędzia. No tą szlifierkę już mam nadzieję, że znacie, jest o niej film taki na świeżo. Zakupiłem ją całkiem niedawno, jestem mega z niej zadowolony. To jest moja pierwsza taka prawdziwa szlifierka, że tak powiem, niemarketowa i kultura pracy i wydajność to jest po prostu kosmos. Ale tutaj mamy też jednego z głównych bohaterów, taka sprytna frezareczka. Tutaj widzicie, dokręciłem sobie taką prowadnicę. Będziemy robić takie wręgi pod plecówkę, pod ściankę tylną. Tam będzie po prostu docięta kawałek takiej albo sklejki, albo deski. Zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie. Reszta biurka będzie praktycznie z drewna, cała z drewna, cała z jesionu praktycznie. Tu widzicie teraz prostym frezem i właśnie dzięki tej prowadnicy udało się zrobić to dość dokładnie. Także na tyle będzie zagłębione te frezowanie, bo tam będzie schowana coś grubości 10 mm. Najprawdopodobniej sklejka tam pójdzie, już się tu nie będę wygłupiał. Także myślę, że fajnie to wyszło. Teraz sobie to jeszcze, jak widzicie, pasuje i będę ściągał wymiary tej plecówki, żeby sobie ją przygotować tam kiedyś. Dobra, to mam zrobione, będę mógł przechodzić za chwilę dalej. Tutaj sobie będę to wszystko czyścił, już przygotowywał do klejenia. Będę sklejał na razie dół z tymi bocznymi ścianami i przegrodą środkową. Oczywiście ściskać będę to razem z górą, z wieńcem górnym, ale on będzie bez kleju po to, abym później mógł wygodnie zainstalować prowadnicę do szuflad. To również Wam wszystko pokażę. No w płycie, że tak powiem, Jest to trochę łatwiejsze w tym sensie, że tutaj <laughs> jak wykonamy klejonkę, tak nam to wszystko później będzie pasowało. Nie było tragedii, no wiadomo, tam troszeczkę ściskiem się, jak trzeba będzie, to się naciągnie. Mam nadzieję, że takiej potrzeby nie będzie, no bo różnie to później po zeschnięciu może te drewno nam zapracować. Także klejonka jest zrobiona według mnie jak na hobbystę, amatora bardzo dobrze. Taka klejonka tej grubości to nie jest nic łatwego, jak się później przekonałem. Tak jak wspominałem w poprzednich filmach, mam do zrobienia jeszcze jedno biurko z grubszym blatem, ale stwierdziłem, że no i mam też do zrobienia, chciałbym zrobić stół taki, może nie bardzo duży, ale też z grubym blatem z 4 cm. Stwierdziłem, że na początek wezmę sobie, zrobię małe biurko. Jak się okazało teraz, jestem tego pewien na 100%, że ten stół z blatem 4 cm i po prostu nogami jakimiś tam dokręcanymi metalowymi to jest pikuś przy tym biurku, co chodzi o moje warunki i moje możliwości tutaj. Dobrze, wracamy, widzicie, sklejam sobie to, ustawiam, oczywiście to równo, lamele, które tam dawałem, nam to w miarę pozycjonują, ale niestety tylko w jedną stronę. W tą stronę już tutaj ten materiał może nam się przesunąć, te elementy, czyli wieniec, boki i tak dalej, wieniec dolny z bokami. No i co? Instaluję ściski, podkładam podkładki, niby mają tam takie plastikowe zabezpieczenia, ale dla pewności tutaj już na tym etapie nie mogę sobie pozwolić na jakieś błędy. Podkładam jeszcze pod spód kawał grubej dechy, abym miał dobre dojście tutaj do tej środkowej przegrody i ją łapię na dość duże, takie wysokie ściski, ale one o wiele głębiej sięgają i tutaj mi tą przegrodę fajnie docisną. Także mam to posklejane, dzień następny. Ściski można pościągać. Ściski od razu lądują na swoje miejsce. To jest warunek, aby utrzymać jaki taki porządek w tym małym warsztaciku. Jak widzicie, miejsca nie ma za dużo, także trzeba się pilnować. No i dobrze, tą górę właśnie, tak jak mówiłem, ona nie była przyklejona. Teraz mam fajny dostęp. Tutaj sobie to jeszcze przyszlifuję. Oczywiście po klejeniu, tam jak widzieliście podczas klejenia starałem się to na bieżąco czyścić ten klej, aby teraz było mniej roboty. No i od wewnątrz już sobie zabezpieczę, póki mam dobre dojście. Od wewnątrz stosuję lakier do drewna, taki jakiś tam pierwszy lepszy z marketu. Tutaj od wewnątrz jakichś drogich produktów nie będę stosował, z zewnątrz najprawdopodobniej pójdzie Osmo, ale jak widzicie też fajnie się sprawił i zobaczcie, jaka to już jest różnica.
Jak wyciągnął kolor z tego drewna, z tej klejonki ten lakier. Także fajnie. Tutaj pójdą z dwie warstwy tego lakieru i będziemy brali się dalej za robotę. Druga strona tak samo, widzicie, fajnie kolor się zmienia, nakładam go, bardzo dobrze się nakłada ten lakier, także nie jest najgorszy, nie pieni się, nie ma z nim problemów, że tak powiem. Efekt jest jak na taki lakier z marketu bardzo, bardzo dobry. No i teraz już mamy wieniec górny, przepraszam, jego sobie od razu też od tej strony wewnętrznej zabezpieczam. Widzicie, widać po tych śladach z lameli, z lamelownicy, także do tego później dostępu nie będzie albo będzie bardzo, bardzo utrudniony, także wolę to zrobić od razu. Nie wiem dlaczego, ale cały czas maluję w słuchawkach. Ja wiem, że BHP przede wszystkim, no ale to już jest lekkie <laughs> przegięcie, ale dobra, no jakoś chyba się zapracowałem. Także no i dalej, dobrze. Teraz jedyna rzecz do tej pory ze sklejki w tym biurku to będą dna szuflady. Boki szuflad będą z jesionu, także zostały one przygotowane znowu od zera, z takich grubych dech, które tam widzicie po prawej stronie obok mnie. Docinam sobie to na pile stołowej oba te dna. Jest to sklejka, jak dobrze pamiętam, 10 mm i takim właśnie frezem 10 mm będę robił wręgi, takie rowki w tych ściankach bocznych szuflad. Tutaj na razie była próba, no i to już są elementy szuflad. Jak widzicie, tak to będzie zrobione. No jak widzicie, ten stół z frezarką mi troszkę odjeżdżał, no nie chciało się przykręcić Bogdanowi tego, no dobra, bez komentarza, ale dobra, to wszystko działa. No i tutaj przód i tył będzie już tak do czoła, że tak powiem, pasowany. Także część jest jako wręg, część jest jako taki rowek doczołowy. No i dobra, kleimy, będziemy to składać. Tu troszeczkę się, powiem szczerze, że troszeczkę się nawkurzałem, bo padł mi kompresor, normalnie bym sobie tutaj gwoździareczką sporo pomógł. Także tutaj na tym filmie to bardzo ładnie wygląda, ale mi się to rozsypywało ze 3 razy, szczerze mówiąc, zanim mi się to udało poskładać w całość. Ale w końcu się udało i jest. Jak widzicie, nie dawałem tam żadnej stabilizacji, żadnych kołków, żadnych lamelek. Jakby działała gwoździarka, znaczy gwoździarka działała, jakby działał kompresor, to oczywiście pomógłbym sobie tutaj gwoździami, kilka sztyftów i od tego bym zaczął później ściski jako docisk, a nie na odwrót, bo ściski jednak ściskając No ten materiał jedną stronę tam wypychało mi, cuda się działy, ale dobrze, udało się, wszystko pięknie, ładnie i tak to wygląda. Tutaj już te skrzynie szuflad są gotowe. Widzieliście, z boku widać, jak były podfrezowane pod dno szuflady. Resztę się ładnie dopiłuje, będzie pięknie teraz. Tak jak mówiłem wcześniej, mam konkret szlifierkę, także jakimiś takimi niedoróbkami to się w ogóle nie przejmuję. Papier 60, duży skok na szlifierce i sekund 5 tego nie będzie. Także fajnie, fajnie jak jest czym pracować. Dobra, ściski na miejsce i bierzemy się dalej do dalszej części pracy. Proszę, mamy tutaj pół naszego korpusu. Z tyłu do tych prowadnic należy wykonać takie otwory, tam wchodzą takie haczyki. Także tak jak mówiłem wcześniej, są to prowadnice blumowskie. Na dodatek będzie tutaj montowany tip-on, także to wszystko zobaczycie, jak ja to będę robił i jaki błąd tam popełnię. Znaczy już popełniłem, jeszcze o tym nie wiem, ale już go popełniłem. Widzieliście, albo niektórzy z Was widzieli, że do tej serii tych filmów o biurku jest również film, jak robię projekt do tego biurka. Bardzo fajne narzędzie, również blumowskie zresztą, to nie jest żadna reklama Blum, nawet nie ma pojęcia, że zrobiłem taki film, nie wiem, nieważne, ale narzędzie jest naprawdę super dla takiego amatora jak ja, było mega pomocne również przy robieniu mebli do łazienki, tam było to dużo, dużo bardziej skomplikowane i fajnie sobie z tym poradziłem. Ale wracając do tego narzędzia, projekt jest i ten błąd, który wykonam, oczywiście bym nie wykonał, gdybym zaglądał do tego projektu. Tutaj już się na tyle rozpędziłem i pewnie czułem, że oczywiście już robiłem po prostu jedno za drugim i stąd wziął się błąd. No, taka moja nauka na przyszłość, że jednak jak jest ten projekt, warto do niego od czasu do czasu spojrzeć. Dobrze, podkładam sobie takie podkłady, żeby już tego korpusu, żeby już tej klejonki nie drapać, bo to już było szlifowane, jeszcze tam troszeczkę można podszlifować, żeby było idealnie, ale to już na końcu. I teraz zobaczcie, co ja robię. Teraz to była taka imitacja frontu i ustawiam sobie te prowadnice. Na tym etapie jeszcze się nie kapnąłem, że przegroda środkowa jest po prostu za długa, za bardzo wysunięta do przodu. Po prostu szuflada z tiponem nie będzie miała miejsca, żeby wykonać ten ruch do otwarcia. Te 5 mm, co naciskamy front, czy to drzwi, czy szuflady, aby tip-on zadziałał. Ta przegroda środkowa jest po prostu źle ustawiona. Do tego za chwilę tam dojdziemy, jak już będziemy faktycznie montować tipony. No i teraz to jest właśnie system tip-on do szuflady Bluma.
Szybka, ja już to robiłem, ale no nie robię tego na co dzień, także muszę sobie przypomnieć. Cyk, cyk, cyk. To montujemy przed przykręceniem prowadnic, od spodu wpinamy. System świetny, naprawdę. Może te prowadnice nie są najtańsze, ale no po prostu no tu mamy jakość za cenę i to tak naprawdę widać to od razu. Fajnie się przy tym robi. Na zielonej wkrętarce mam takie wiertło samocentrujące właśnie do montażu prowadnic idealne. I teraz wpinamy tylko sobie szuflady i są. I teraz zobaczcie, wiecie o co chodzi? Zobaczcie. To powinno być o tyle krótsze, żeby szuflada <laughs> mogła zadziałać, żeby tip-on mógł zadziałać. No niestety, no, że tak powiem, znowu Bogdan się pomylił, ale mamy tu taką piękną, precyzyjną piłę prosto z sklepu na L. Z Lidla, pewnie, że z Lidla. Jedziemy. Mega precyzja. Co, krzywo? Nie, to kamera tak, wiecie. <laughs> Kamera tak pokazuje. Nie, no wyszło trochę krzywo, tam będzie trochę dłutowania. Ale to było chyba jedyna opcja, żeby wyjść z tej opresji, że tak powiem. Także dłuto nieczęsto Bogdana widzicie z takimi narzędziami, ale takie narzędzia też trzeba mieć w warsztacie, bo widzicie, nie wiecie, kiedy mogą się one Wam przydać, tak jak mi teraz, i uratować projekt. Tutaj już nie było mowy o rozklejaniu tego kleju tam dawałem, widzieliście, aż się lało. Dojdziemy sobie i do tego, zrobimy to idealnie. No to jest drewno, także w razie czego można tam jeszcze kapkę szpachli, jak będzie taka potrzeba, też cyknąć, żeby było idealnie, ale póki co jest bardzo dobrze. Dobra, jest to skrócone i teraz będzie tip-on działał prawidłowo. Już nie wspomnę o tym, że ta lamela była dosłownie pół centymetra od krawędzi. Nogi kupiłem na Allegro, także będą takie oto stożki pomalowane czarną bejcą od Osmo akurat, także taki malutki słoiczek, na więcej mnie nie było stać. <laughs> Nie no, żartuję, ale no te ceny poszły do góry i ten wosk olejny, który tak bardzo lubię stosować od Osmo, i ta bejca tak samo. No widzicie, maluję je tak, czekam chwileczkę, dosłownie pomaluję następny, pierwszy przecieram, nie chcę, żeby to było takie, wiecie, czarne jak smoła, dlatego przecieram tą szmatką, zawsze będę mógł położyć drugą warstwę, jeżeli mi będzie za jasne, ale wyszło, myślę, że w porządku, do tego jeszcze pójdzie wosk na wierzch i ten kolor będzie jeszcze bardziej intensywny. Zależy mi, żeby te słoje było widać, za jasne nie będą, one będą pod blatem, także tam wiadomo, że tyle światła nie będzie, także myślę, że będzie to dobrze.
Dobra, ja wracam tutaj do tej pracy, montuję te prowadnice już na gotowo, za chwilę będę wpinał szuflady, zobaczycie, jak to się robi, jak to się bardzo łatwo robi. Zobaczcie, tutaj mam już te sprzęgiełka zamontowane, z drugiej strony są powiercone otwory na haczyki w prowadnicach. Wpinamy szufladę, pstryk i wszystko siadło, wszystko działa. Będziemy pomału kończyć tą część. Czeka nas jeszcze jeden ostatni odcinek, obiecuję, już z efektem końcowym. Mam troszeczkę opóźnienia, troszeczkę się tam rozchorowałem ostatnio, też straciłem z 2 tygodnie czasu, także mam też jeszcze inne tematy, nowe tematy, bardzo ciekawe tematy, nad którymi teraz też spędziłem dużo czasu, ale dziękuję Wam za to, że byliście. Jeżeli wytrzymaliście od początku do końca, napiszcie koniecznie komentarz od dechy do dechy. Trzymajcie się, do następnego filmu. Cześć Wam.